O problemach związanych z odśnieżeniem murawy mówiliśmy w piątek, kiedy Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji zwołał w tym temacie konferencję prasową. MOSiR uznał, że warunki atmosferyczne i zalegająca warstwa śniegu nie pozwalają na przygotowanie murawy do ostatniego tegorocznego meczu, a odśnieżenie murawy grozi bardzo mocną degradacją boiska. Miejski Klub Piłkarski Kotwica zareagował natychmiast, zarzucając Mosirowi, że jego celem jest uniemożliwienie rozegrania najbliższego meczu ligowego. Klub na swoim oficjalnym fanpage ogłosił akcję odśnieżania stadionu. Ostatecznie do akcji włączyła się także Zieleń Miejska oraz MOSiR. Mecz się odbył, ale ta sytuacja sprawiła, że w komentarzach zawrzało. Czy podda się pani dyktatowi piłkarskiej Kotwicy? Może czas zawiesić finansowanie klubu, dopóki klubem nie będą zarządzać kołobrzeżanie? To jedno z pytań pod zapowiedzią audycji Prezydencki Kwadrans. Nie poddam się żadnemu dyktatowi, mówi prezydent.
Wszyscy, którzy mnie znają, to wiedzą, że postępuję zawsze zgodnie z prawem i żadne presje, szantaże, żadne y, nieprzyjemne sytuacje nie są w stanie mnie odwieść ani, z, ani zawrócić mnie z tej drogi. Ja po prostu postępuję zgodnie z prawem. Jeżeli chodzi o finansowanie klubu, my finansujemy klub, naszą Kołobrzeską Kotwicę, której gratuluję, że są liderem. Gratuluję postawy, pięknej postawy wszystkim kibicom przed ostatnim meczem, którzy włączyli się w akcję odśnieżania. No śnieg padał, nie ma w tym mojej winy. Natomiast gdybyśmy zgodnie z oczekiwaniami pana Bednarka i pana prezesa Dzika wpuścili tam sprzęt do odśnieżania, rzeczywiście odśnieżylibyśmy przepięknie w ciągu kilkudziesięciu minut, ale z murawy nie zostałoby nic. I o to właśnie cały czas wnosił pan dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, że przy takiej ilości osób pracujących w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji nie jest w stanie przygotować tej murawy w należytym stopniu.
Prezydent podziękowała kibicom, którzy połączyli siły, aby odśnieżyć murawę. W dużej mierze dzięki nim mecz mógł się odbyć na odśnieżonym stadionie. Jednak histeria i aura wokół tego tematu była zupełnie nikomu niepotrzebna, uważa Anna Mieczkowska.
Nie musieli wszyscy dziennikarze i mieszkańcy słuchać, że, że klub chce grać, a, a miasto, bo tak to pan Bednarek ciągle powtarza, miasto nie chce pomóc. My pomagamy i ja pomagam i kluby o tym wiedzą, i działacze sportowi, i działacze kultury, i w ogóle mieszkańcy o tym wiedzą, że w drobnych sprawach organizacyjnych jestem w stanie pomóc w każdej sytuacji i każdemu. I tak też teraz się stało, że wspólnym wysiłkiem wielu osób został ten stadion przygotowany, a konkretnie murawa do rozegranego meczu i miało to swój szczęśliwy finał, że piłkarze wyszli na boisko.
Ja postępuję zgodnie z prawem i nikt mnie nie nakłoni do tego, żeby nie stosować prawa zamówień publicznych. Nagle wytworzyła się histeria stadionowa, bo prezes Dzik i dyrektor Bednarek uważają, że w styczniu powinniśmy wyłożyć na stadionie nową murawę. My to zrobimy wtedy, kiedy będziemy do tego przygotowani, tłumaczy prezydent.
Przygotowujemy przetarg i jesteśmy w procedurze.
I powiem to jeszcze raz, bo już chyba od trzech tygodni mówimy o tym, <laughs> że gdyby nie to, że ulegliśmy prośbom klubu, którzy chcieli włączyć się aktywnie w przygotowanie dokumentacji i mieli nam dostarczyć P F U, dwa razy dostarczyli dokumenty, które nie nadawały się do tego, żeby one mogły być wy-, wykorzystane do procedury przetargowej. Za trzecim razem się po prostu obrazili, zabrali same dokumenty. My straciliśmy kilka tygodni, jesteśmy teraz w procesie. Mogliśmy już dawno mieć rozstrzygnięte postępowanie na dokumentację. Niestety tak się nie stało. Dzisiaj po prostu pracujemy, robimy, przygotowujemy i stadion wtedy, kiedy Kotwica awansuje do pierwszej ligi, a myślę, że tak będzie, bo mają wielkie szanse i, i bardzo dobrze grają i mówią o tym eksperci i miłośnicy tej <laughs> dyscypliny, że mają naprawdę szansę, aby wejść do pierwszej ligi, to stadion będzie przygotowany,
Jak podkreśla Anna Mieczkowska, nie mówi o całym klubie, bo większość działaczy po prostu nie chce uczestniczyć w tym całym cyrku.
który właśnie robią osoby takie jak właśnie pan Bednarek, który chyba nie ma pojęcia, że dotychczas w Kołobrzegu nigdy takiej sytuacji nie było. Myśmy zawsze współ... No nie jest z Kołobrzegu, więc mógłby przyjąć te zasady, które obowiązują w Kołobrzegu i obowiązywały dotąd, wzajemnego szacunku i wzajemnych takich dobrych relacji, dobrej współpracy, bo tak było. Ja nadal kibicuję mocno Kotwicy, będę chodziła na mecze, może pan Bednarek e, chcieć albo nie chcieć. Naprawdę ja nie będę ulegała żadnej presji, żadnym szantażom, żadnym presjom. Mogą wieszać banery na, na płocie stadionu. Mnie to po prostu nie, absolutnie nie zniechęci do tego, żeby przygotować tak, jak to powinno być zrobione. Obiecuję to wszystkim mieszkańcom, że będzie wszystko przygotowane zgodnie z prawem zamówień publicznych.
Mieszkańcy pytali również o to, kto zapłaci za ewentualne zniszczenia murawy na stadionie miejskim w przypadku ich ujawnienia. Jednak po wstępnych oględzinach można stwierdzić, że nie ucierpiała zbyt mocno. Może mieć nieco opóźniony proces wegetacji.
W razie zniszczeń murawy będziemy musieli no, ponieść tego koszt. No kto? My, mieszkańcy. Oczywiście, że tak. No, tu, tu nie ma innej możliwości. No, właścicielem tego jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Dlatego pan dyrektor wykazał się naprawdę należytą starannością i dbałością o to, żeby majątek publiczny nie uległ zniszczeniu. Co za to go spotkało? No po prostu oskarżenia o brak dobrej woli, o brak współpracy, wręcz takie teksty naprawdę nieprzyzwoite, które się ukazywały, ale to naprawdę do niczego dobrego nie prowadzi. Jeszcze raz powtarzam, my prowadzimy cały czas jednakową politykę w stosunku do klubów sportowych, wspieramy ich wtedy, kiedy trzeba.
Anna Mieczkowska zapowiedziała, że spotka się z prezesem Adamem Dzikiem w celu wyjaśnienia kilku kwestii.
Usuwanie z profilu oficjalnego klubu oficjalnych komentarzy, czy też wyjaśnień, które pisze rzecznik prasowy prezydenta, ukrywanie tych komentarzy, i to się zdarza nie raz, ale wielokrotnie, No wymaga niestety, ale wyjaśnienia, bo takiej sytuacji nigdy wcześniej, proszę Państwa, nie było. Jeżeli ktoś zarzuca nam, miastu, brak dobrej woli i rzecznik prasowy odpowiada, czy też wyjaśnia wszystkim, którzy czytają, a ktoś ukrywa te komentarze i po prostu nie mają mieszkańcy możliwości zapoznać się z naszą stroną, to na szczęście są wolne media, gdzie ja mogę po prostu powiedzieć Państwu, że mm, takie sytuacje po prostu mają miejsce, czy też wieszanie obraźliwych banerów na prezydenta miasta na płocie, to też nie jest dobry przykład i wcześniej takiej sytuacji nie było i na pewno tego nie zrobili kibice, bo my wiemy już, kto to zrobił.
Wstyd, że takie sytuacje mają miejsce u progu awansu do pierwszej ligi. To jest wstyd, który przynosi zaledwie kilka osób, mówi Anna Mieczkowska.
Bo przecież zarówno piłkarze, którzy świetnie grają, jak i kibice, którzy przychodzą na dobre sportowe widowisko i nie chcą być świadkami tego typu zachowań i tego typu sytuacji, no nie przysparza nam na pewno chluby. Ja po prostu spotkam się z panem prezesem, bo nie będę się spotykała z panem Bednarkiem, bo to jest pracodawcą jego jest pan prezes, więc musi sobie z nim tę sytuację uregulować. Ja spotkam się z panem prezesem, bo takie też jest oczekiwanie już radnych Rady Miasta i piszą do mnie też mieszkańcy, że po prostu no nie przystoi, żeby w ten sposób zachowywać się i działać na szkodę wizerunku naszego miasta, oskarżając miasto czy też pracowników, urzędników o brak dobrej woli.
Na całą rozmowę z prezydent zapraszamy do audycji Prezydencki Kwadrans zaraz po wydarzeniach dnia.